Okej.
Eło, widzowie. <clears throat> Jak zawsze teraz będziemy oceniać piosenkę Kalucha, Wielki Napad. Oficjal muzyk, <clears throat> to jest nieważne. W ogóle, no tak, no. Kim by był youtuber, który by nie żebrał o suba i lajka na początku swoich filmów, więc bardzo was proszę, widzowie, zajmijcie się. Na początku może uznajmy, lecisz suba. Taki sub jak ja mam u Kalucha z dzwoneckiem. Pamiętajcie, robicie po prostu ten czerwony guzik, zmieniacie na szary i walicie w dzwona. Żeby był taki drędziący. Jeszcze łapka oczywiście w górę, ale do tego akurat was nie zmuszam. I obejrzcie film do końca, bo będzie ciekawie. No to dobra, Adam, zaczynamy.
No. O, teledysk z GTA jest. Ładny. Dobry montaż.
No, nie chciałbym się szczerze. <laughs> Ale ja nie umiem montować, więc Dominik, co możesz pogadać?
Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki.
Tak. To jest rzecz, którą chciałbyś cover robić w życiu. W GTA każdy chciałby obrabować wielkie banki. Ale to może zrób. <clears throat>
Usłyszę po tym radio te wzmianki. Liczyć setkach, tysi cały papier. La la la, Casa de Papel.
Kasisz papę. Czyli, że komuś buzię kasujesz?
Nie wiem.
Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie usłyszę po tym radio te wzmianki.
Zmianki, no. No tak, no. Są wzmianki o rabuśtwach, no. W końcu to jest... <clears throat>
Liczyć setkach, tysi cały papier. La la la, Casa de Papel.
Mhm.
Flex przed nią, bo robi to stilo. Jest ciemno, ej, żyjemy tą chwilą. Jeszcze ten dzień robimy wielki napad. Bang, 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 docenia mój zapał.
Doceniasz własny zapał. Nie da się doceniać własnego zapału i bang, bang, bang. Bang! Strzelam do czegoś, to zawsze mówię bang. <clears throat> W GTA wcale tak. Tak cały czas jest.
Ona pyta, czy na serio takie plany. Maska Daliego, ale lecz bakany.
Poza tym, czemu to jest film Dom z papieru? A poza tym, czemu masz takie plany? No kurde, każdy w GTA ma plany, żeby stać się bogaty. No a to w końcu jest gra, no i można sobie ułatwić to trochę.
No i co z tego, taki los mi dany. A my cały arsenał już dawno przygotowany.
No dobra, macie, ale myślę, że może jednak nie będzie wam potrzebny. I w ogóle we dwójkę rabują wielki bank.
Może ja sam działałem w GTA. Walczyłem z policją, z zielonymi ludkami z innej planety, którzy oczywiście z kijami baseballowymi.
My się spinaj robimy na podgierce, bo ja to osiedle jak podraga w moje serce. Chcę posiadać więcej forsy oraz fanów. Trap to moje życie, nawet jak numer do fanu, yo.
Nie masz numer do fanu, bo fan to jest no szczęście, no to nie możesz mieć numera do szczęścia, więc trochę nieprzemyślane.
To ta chwila.
Jest odwrót. Jak szybko zapakujecie to, ja znam to. Ja znam ten tekst. Jest odwrót. Jest odwrót. Więc póki macie czas, to wsiadać do tej ciężarówki i spinkalać.
Nie ma już odwrotu, rozległy się strzały.
Nie, dopiero teraz strzelacie, kiedy to mówicie. Więc pozdro.
Wszyscy ludzie w szoku. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie
Wszyscy ludzie w szoku. Bardziej przestraszeni. Chciałbym obrabować kiedyś wielkie banki. Tak, rabujesz wielki bank, nie musisz o tym śpiewać.
banki. Nie usłyszę po tym rapie od gangi. Liczy w setkach, tysi cały papier. La
O kurde, no chłopie. Kaluch, ja cię tak spytam. Ty zabierzesz mnie kiedyś na <clears throat> napad na bank w GTA 5, bo ja bardzo chcę. Moje konto zostało wyzerowane magicznym sposobem. Wcale nie kupowałem automatycznie naprowadzonej rakietnicy. Wcale. <clears throat> Coś, co wy, ja?
la la, casa de papel. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie
No niestety, Kaluch. Tutaj się trochę zgasiłeś, bo co chwilę mówisz, chciałbyś obrabować wielkie banki. Tak, wiemy, że chciałbyś obrabować wielkie banki. Każdy tak naprawdę to chce. No. W GTA, nie, i ja też chciałbym obrabować wielkie banki. Ale no w GTA no jednak to ja rozumiem, no każdy chciałby w GTA obrabować wielkie banki.
się po tym radio te junkie. Liczy w setkach, tysi cały papier. La la la, casa de papel. Chciałbym VVS mieć jak Dagger w garażu Aventador.
Chciałbyś mieć włosy jak Dagger. Kto to jest Dagger? Poza tym w garażu...
Możesz mówić mi parę od tych
Możesz mówić mi baner, czemu? Czy tylko dla mnie on się tepnął? Nie, może to ja po prostu zmrużyłem na chwilę oko. Ale możesz mówić mi baner. Tak, jeszcze ten baner z Minecrafta. Do powierzenia. Nie, o w ogóle. Ja wam dam tripa, żeby nie tracić golden jabłka. Pamiętajcie, zróbcie flagę Polski. Dawajcie, robimy Polskę. Polska siła.
pięknych chwil, czyli mnie sejfu zamek. Ładunek podłożony, zaczynamy odliczanie.
Raz, dwa, trzy, cztery. Nie odliczaj ile.
Ziomek, pakuj torby zgodnie z naszą misją. Jak
Jak będzie fajna...
Fajna kwota, polota przed policją.
Aha, czyli tak to jak będzie na przykład wy chcieliście mieć milion, a tam będzie uznajmy 100 tysięcy, to pojmajcie mnie policjanci, ja się poddaję.
Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie słyszcie potem radio te dźwięki. Liście setkach, tysi cały papier. La la la, Casa del Papel. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki. Nie słyszcie potem radio te dźwięki. Liście setkach, tysi cały papier. La la la, Casa del Papel.
Kasę tym papę, czyli że twoja buzia jest z kasy? Tak rozumiem, w GTA ty masz buzię z kasy. Jeszcze powiedz z kasy. <clears throat> Że co?
La la la, Casa del Papel.
Tak się nie strzela. Ale wiem, że to akurat nie było przez niego. Mówię tylko tyle. Tak już nie mówiąc nic złego, bardzo lubię tą piosenkę. To jest moja piosenka Kalucha. Pamiętajcie, zostawcie subskrypcję. Na chwilę już bić 2 miliony, no nie potrzebujesz mojej subskrypcji, ale... Więc na chwilę cię odsubskrybuję. I popatrzcie, i robi się coś takiego. I się robi coś takiego. Na chwilę cię odłapkuję. I robię się coś takiego. I się łapkuję. No i elo. Tak zrobicie ze moim filmem. A jak nie, to smutno mi będzie. O nie. O nie, to było złe. Wielki napad. Taki nie był dosyć wielki. Kaluch robił lepsze piosenki, szczerze. To jest moim zdaniem na najgorszym miejscu. Ale uwielbiam Kalucha, głównie za jego piosenki. Bardzo fajne robi. No ale dobra, no to ja się z wami... Adam, chcesz to coś powiedzieć, pozdrowić?
Pozdrawiam widzów i subskrybujących i nie wiem.
No to elo, elo chłopy. Do następnej.